Szczerze się Wam przyznam, że tatuaże uzależniają. Zdecydowanie chciałabym mieć więcej tatuaży. Ten tatuaż jest teraz moim ulubionym, z tego względu, że robił go Karol, czyli mój chłopak. I naprawdę zauważyłam, że takie przełamywanie barier, bo kiedyś zawsze mówiłam, że nie zrobię tatuażu w widocznym miejscu. Wszystkie moje tatuaże są tak. Tutaj mam sówkę, która w ogóle nie jest widoczna, bo przykrywam ją włosami. Tutaj mam górę, które mam razem z moim chłopakiem Karolem. Tutaj mam kropkę, która też nie jest zauważalna. Tutaj mam serduszko. I to serduszko jest najbardziej widoczne z wszystkich miejsc, ale powiem Wam szczerze, że podobają mi się też takie widoczne tatuaże, ale trochę mam jeszcze taką barierę, żeby sobie je zrobić ze względu na moje studia i ze względu, że jestem jeszcze taka niepewna, co chcę robić w przyszłości. Nie wiem, czy będę dalej prawnikiem, czy po prostu to całkowicie odłożę i skupię się na pracy w social mediach. Teraz raczej to idzie w ten drugi kierunek, czyli właśnie w social media, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, dlatego będę robić tatuaże, ale wydaje mi się, że chyba dalej w tych takich niewidocznych miejscach. Bardzo mi się podobają tatuaże tutaj, w ogóle też mi się plecy bardzo podobają do wytatuowania. Jedynym miejscem, które na przykład nie będę mieć nigdy tatuażu, już sobie tak postanowiłam, są nogi. Nie wiem dlaczego, ale na nogach tatuaże w ogóle mi się nie podobają. U kogoś mogą fajnie wyglądać, ale ja sama bym sobie ich nie zrobiła. Ile masz wzrostu? Mam 1,63 m wzrostu. Już sobie tak trochę podniosłam o te pół centymetra, bo zawsze mówiłam, że mam 1,62 m, ale teraz już wiem, że mam 1,63 m. Trochę podrosłam, powiedzmy. I ile ważę? Ważę teraz 49-50 kg. Ta waga zawsze jakoś tak się u mnie wahała, a teraz jestem mega zadowolona ze swojej wagi i wydaje mi się, że nie chcę jej na razie zmieniać. Pytałyście też, czy mam jakąś dietę. Nie mam żadnej diety i tak jak mam się teraz przyznać, to teraz jem tak dosyć nieregularnie, z tego względu, że nie mam w ogóle czasu na jedzenie i jeżdżę albo, nie wiem, gdzieś do jakiegoś fast fooda. Tutaj naprawdę te fast foody mi się ostatnio zdarzają.